Czy w tym okresie, kiedy wspominamy pierwsze historyczne przyjście na świat Pana Jezusa Chrystusa, pamiętamy także o tym, dlaczego On przyszedł? Otóż przyszedł On w poważnej sprawie, w sprawie grzechu. Mam tu na biurku przeróżne ulepszacze życia. Leżą tu książki, które są zbiorami krótkich, zwięzłych powiedzeń, błyskotliwych sformułowań, trafnych myśli, pouczeń i ważnych reguł życiowych. Jeśli ktoś gubi się w swoim postępowaniu, szuka mądrych rozwiązań, jakiejś pociechy po dotkliwej porażce, może zagłębić się w tej pożytecznej lekturze. Mam też na biurku różnego rodzaju suplementy diety i lekarstwa. Jeśli ktoś czuje się przemęczony, ma kłopoty ze skupieniem albo coś mu dolega, może zacząć wspierać się odpowiednią dawką. Niektórzy zaliczają Pana Jezusa do takich ulepszaczy życia. Historię z Jego życia traktują jako przykład do naśladowania. Jego słowa jako zbiór życiowych mądrości. Jego dzieło odkupienia jako rodzaj lekarstwa. Ci, którzy tak czynią, nie są zupełnie bez racji. W rzeczy samej jednak chodzi o coś więcej. Jezus przyszedł nie po to, by nauczyć nas obchodzić się z tym życiem. On przyszedł dać nam nowe życie. Nie przyszedł poprawiać naszego samopoczucia. Przyszedł wybawić nas ze śmiertelnej choroby. Tą śmiertelną chorobą jest grzech. Nie ma na niego rady. Nie ma na niego lekarstwa. Gdyby nie Jezus, my zakażeni grzechem, wszyscy skazani bylibyśmy na wieczną śmierć. Jezus urodził się po to, aby zakończyć stan naszej choroby i by dać nam możliwość narodzenia się w nowej rodzinie, w Bożej rodzinie. Posłuchajmy, co apostoł Paweł mówi w czwartym rozdziale listu do Galacjan.
Kiedy jednak wypełnił się czas, Bóg posłał swojego Syna, który narodził się z kobiety i podlegał prawu, aby wykupić żyjących pod prawem i umożliwić nam usynowienie. Dzięki Jezusowi Chrystusowi masz szansę stać się synem lub córką Boga. Jeśli chcesz wiedzieć o tym więcej, sięgnij do Nowego Przymierza, do Nowego Testamentu. Spędź też z nami najbliższą niedzielę. Zapraszamy.